Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale z pierwszej części Prototype'a i obiecuję, że tym razem będzie odrobinę dłuższy. Jako że... Mm, jako że... nieświadomie robiłem materiały po, nie wiem po ile, po dziewięć minut, osiem minut i gdybyśmy tak się bawili, to podejrzewam, że byśmy się jeszcze, jeszcze długo w ten sposób pobawili. Tylko że nie chcę żadnych ulepszeń. Mhm. A, dive roll, dobra. To nie jest tak, że ja mogę mieć wybór. Tylko jak tu się wchodzi? Boże. Mhm, dive roll to... Power. No to machamy dive roll. To nam się zapewne przyda właśnie w tej misji. No i w ogóle tak kminię, o której powinno się nagrywać te wszystkie materiały. Żeby nie wiało nudą i żeby nie było tak... I dochodzę do wniosku, że rano jest najlepiej, umysł się budzi świeży, może nie jest jeszcze w największym etapie swojej pracy, bo tam chyba godzina czternasta, czy tam jedenasta, kiedy umysł tak pracuje, że jest taką maszyną, taką bu, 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 bu.
Doesn't matter. I didn't look under your laptop.
No i dochodzę do wniosku, że mi się najlepiej nagrywa rano, czyli koło dziewiątej, dziesiątej.
Came in the package. Look.
Dobra, chwila, żebym wiedział, o co w ogóle chodzi. O, dobra, nie zdradzę wam wątku, ale będzie nieźle, obiecuję.
It says the file yours. The second is this woman.
Chyba, że, ale to jeszcze chyba nie w tym momencie, to dopiero jest takie tam wprowadzenie fabularne, jakieś tam majaki w przyszłość, pokazywanie osób, które być może są zawikłane w całą intrygę wyplątania wirusa na światło dzienne.
She's just a girl.
No, Mercer ma problemy z pamięcią niestety i nie pamięta.
Axiom will sweep to the river. Brimstone will encircle the entire city.
Kurna, obiecuję, że jak będą filmiki i będą nieinteresujące i nieważne, to będę je wycinał, bo one tu stanowią połowę tej gry, którą ja nagrywam.
I want this contained by daylight. I'm not interested in excuses. Get it done. Got a situation I think your team is well suited for, Captain. How long until your men are in place?
We're prepped and waiting for orders. We can be heels up and boots on the ground anywhere in the city in fifteen minutes.
Spoko nazwisko.
Respect, sir. The suppression operation in the city itself only needs slightly more than my men can handle.
Captain Cross. Znaczy Captain to nie nazwisko.
The situation has already evolved, Captain. You're not participating in the containment action. Your team has a single target, Alex Mercer.
Codenamed Zeus.
Zeus.
He's carrying a new strain. He's eliminated fifty of my men and smashed through a two-foot steel door. You interested?
W ogóle słuchajcie, polecam wam, w kinach teraz leci Prometeusz. Strasznie fajny film, który jest um, podobno. Znaczy, kurna, ja się muszę przyznać, że ja dużo z obcymi filmów nie oglądałem, ale jest to podobno film, który tłumaczy, w jaki sposób oni w ogóle powstali. I znam osoby, które mówią, że faktycznie jest ekstra spoko. Mi się podobał głównie za jakie walory. Głównie mi się podobał za to, że parę razy podskoczyłem na tym krześle, może nie ze strachu, a przez efekty trzy D, ale mimo tego jako całość film mi się nawet bardzo podobał. Znaczy wiadomo, że są tam takie, no nie wiem, załóżmy jest sytuacja, w której kobieta w kapsule ratunkowej e, roś, jakby próbuje wyjąć z siebie, kurde, półtopcego, że się tak wyrażę. I widać na przykład, jak ta maszynka jej rozcina brzuch i potem jakieś szczypczyki ją odciągają tą skórę z wierzchu. Ale naprawdę film polecam, moim zdaniem warto.
I gotta find someone important who I can use to get into that facility. Okay, that should get me to the perimeter.
Undetected.
But I don't think it'll be enough to get me inside.
<laughs> W sumie podałem się za martwą osobę, ale ci...
I need someone with rank.
Boom.
These spooks aren't just digging in, they're taking over.
Ej, to jest idiotyczne w tej grze, serio. Aha.
Gonna have to be careful around these things.
Aha.
All right, he's my ticket inside.
Tylko żeby nikt tego nie widział przypadkiem. O, będzie smutno. Nie chce mi się walczyć z całą bazą, kiedy ledwo co pazury dostałem.
Happened in there? Team one dropped comm just after they entered the holding cell area.
O i następny filmik, dziękujemy panu.
That's it. Close it off. No one goes in or comes out of the Gentek building. I want it sealed with level four protocols.
Dobra. Przebranie odzyskane. I jest to dobry moment.
Get some eyes on that. There.
<laughs> Żeby się dostać do środka, oczywiście. Cały czas mnie rozwala to, że możemy przy nich latać, biegać po ścianach, a i tak summa summarum nikt się nami nie przejmie. Dopóki nie przyjmiemy naszej poprzedniej formy. Ale w sumie spoko, taki nadrzędny pan porucznik, czy major, czy sierżant, nagle zeskakujący z wysokości kilku, kilkunastu metrów na swojego podwładnego, to git.
Zdradzę wam w sekrecie, że Elizabeth Greene odegra sporą rolę w tej grze. Ma dziewczyna krzepę. Zaraz nas, zaraz nas pożre. I następny film. Dziękujemy. Mm. Luke, I'm your father. Mm. Oto, a te już znamy z drugiej części. Są to ni mniej, ni więcej, tylko różowe brawlery. Mhm. To się nastrzelali chłopaki. Dobra. Trzeba wziąć pazury.
There's not enough military here to slow them down.
I need to know what you know. Yes, Private, you're guarding a hole in the fucking roof. You've been briefed about what we're up against. We're not secure until these skylights are sealed, so unless you want to pull shit patrol until your mama forgets what you look like, stand your sorry ass right here until you're told to do otherwise. Now move it! Sir!
To co, ja dostałem, nie wiem, jakiegoś skilla w prowadzeniu czołgów? Escape the Hunters.
Red Cloud! Red Cloud! We're being overrun by some sort of fucking huge animal. We're, we're trying to withdraw! Bravo Base, this is Squad Y Y. We've got some sort of wild fucking animal loose on the streets here.
No i teraz huntersi powinni podążyć za mną.
We need air support. There he is. There's Mercer. And those fucking things are after him. We've lost the eye. You got an update for us?
I teraz pytanie, czy się dadzą tam zwabić.
Subject. All units, SEAL Command is on alert. Unknown target detected.
A to po to my tu przychodziliśmy. Po bazukę. Przecież my nie mamy jeszcze żadnych tych. Nie mamy... E, no Boże. Pazurów. Ja nie walczyłem już pazurami? A, nie walczyłem, faktycznie.
But I know I'm gonna kill you.
Dobra. Gdzie są bazuki?
O tak! Potęga bazuk jest widoczna w każdej grze. I druga. O, ale fajna sztuczka. Dobra. Grab i... I powiem wam, że tutaj trzeba uważać, bo o ile w drugiej części te potwory wielkie na nas czekają, o tyle w tej możemy po prostu przegapić naszą okazję i potwór nam po prostu zejdzie, nie będziemy mieli z niego żadnej energii, po prostu go zabijemy. No, z pazurami jest spoko. Aha.
More of them, and I'm just getting started.
Mhm. Jedziemy. Na chillaucie sobie poradzimy. Tak jakbyśmy tą bazukę. O! Mm, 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 mm. Wezmę sobie jakąś przystawkę. Dive roll, dive roll, dive roll. Nie, dive roll. Machniemy go sobie na posiłek. W ogóle mam mnóstwo tych punktów doświadczenia, trzeba będzie się ich jakoś pozbyć. Pewnie. W ogóle zaraz cztery jeszcze przylecą. W ogóle marzyłem o tym, jak się zmi- wreszcie zmierzę z tyloma. Ech, na szczęście gra zna moje wszystkie najskrytsze marzenia. I wiedziała, jak bardzo chcę się zmierzyć z jeszcze większą ich ilością. Okej. Pożeramy. Może im jest ich więcej, to łatwiej pokonać po pojedynczego. No mówiąc o tym... No, kurde, ja cały czas nie mogę się przyzwyczaić, że tu nie ma takiego stricte pojedynczego ataku. No Jezu, ale mnie przechwycili. Ja chcę się tylko posilić. No i tak, super, nawet go nie chwyciłem.
Na czym to się skończy? Bo na razie tak sobie latam, latam. Może powinienem jakiegoś gnata wziąć. Ale bazuki się nie odnowiły. Może gdzieś indziej będą. A, w nich można jeszcze rzucać różnymi rzeczami. O, tak jest. Ale chyba zaraz padnę. Git, git, git. Serio, jestem pewny, że zaraz padnę. Widzicie? Dobra. My to trzeba załatwić jeszcze raz. Tylko ciekawe od ilu. Od trzech czy od... Dobra, zaraz zobaczymy. Jak coś mi się nie będzie zgadzało, to pomyślę, co by tu zrobić. No to jeszcze jest bazuka. A ten dive jest serio marny. Przecież mam już pazury z drugiej strony. Okej. Może dasz się pożreć? Super, zaraz mi go zabiją. Czy to jest dopiero ta pierwsza tak jakby... Aha, no dobra. Przewinę to jakoś, do was wrócę zaraz. Dobra, szczerze nie mam pojęcia, co się w tej chwili dookoła mnie dzieje, ale mogę wam powiedzieć, że po trzech przyszły faktycznie jeszcze cztery. I bynajmniej byłem z tego powodu jakoś strasznie zadowolony i aktualnie moją misją jest zniszczenie jakichś tam gównianych zbiorników z paliwem. I jeszcze jeden muszę zniszczyć i zobaczymy, co się stanie, bo szczerze kompletnie nie pamiętam, co tutaj trzeba było wykonać, aby tą misję zaliczyć, ponieważ rozwalenie czterech, czterech, siedmiu, chwila, dziewięć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jakichś dziesięciu brawlerów w falach to trochę nie na moje siły, jako że moją jedyną bronią są pazury i naprawdę jest przesrana akcja. Dobra, na szczęście jakoś nam się udało wydostać właśnie poprzez te zbiorniki z paliwem. I powiem tak, je można było pokonać, ale bardziej na łatwym i bardziej jak się, e, jak się pożerało ludzi z bazukami. Inaczej ja nie widzę możliwości, żeby je pokonać przynajmniej przy pomocy tych pazurów, serio. Jest to dla mnie niewykonalne. Dobra, niemniej jednak znowu jesteśmy wolni. I okej, i co teraz zrobimy?
Mm. Czy jedziemy dalej z fabułą? Myślę, że pojedziemy dalej z fabułą. Mhm, mhm, dobra, to jest to chyba od tych bonusowych. Machnijmy sobie jakieś upgrade'y. To się zawsze przyda. Też jest spoko. Dobra, chwila. Prędkość tego nie jest potrzebna. Podwójny air dash się przyda. Zobaczmy teraz. O, dobra. Ground Spike nie potrzebuje, jest Hammer Fist potrzebny. To też się przyda, tylko nie ma już hajsiku na to. Dobra, trzeba poczekać z movementem, ale trudno. I Hammer Fist to jest jedna z najbardziej przydatnych mocy tutaj, ponieważ bez niektórych da się obejść, bez niektórych absolutnie nie. Przykładem tego może być tarcza, której na poziomie średnim nie użyłem chyba ani razu przy pierwszym podejściu do gry. Oraz zbroja, która nas spowalnia, mimo tam, że daje jakiś tam bonus, ona jest tak bardziej do takiego fightingu ostrego, że nie wiem, bierze się na przykład w łapę um, jakiś tam miecz, nie? A do tego zbroję. I jest to naprawdę wtedy ciekawe rozwiązanie. O, tam są jakieś orby do zebrania. A, to są jakieś znajdźki. To mnie tam nie interesują. A spójrzcie, jak wygląda z młotem. Widzicie, to są takie... To są takie wielkie łapy, które się przydają podczas walki z opancerzonymi celami, jak czołgi, jak helikoptery może mniej, bo ciężko w nie trafić, ale do czołgów są idealne. Okej. Aha, super, zapomniałem, że mam tylko... Mam tylko e, podwójne. Podwójny lot. Niemniej jednak. Przez to, że wyciąłem trochę tego materiału, to faktycznie jeżeli ktoś to jakby traktuje tutorialowo, no to może powiedzieć, że zrobiłem go trochę w balona, no bo faktycznie wyciąłem dość ważną część. Ale mogę wam szybko, szybko opowiedzieć zamiast tego, jak to wyglądało. O, jakiś kolejny orb. A znaczy dostaję punkty, więc i tak nie jest to beznadziejne. Wyglądało to mniej więcej tak. Um, Stealth Consume. To się przyda faktycznie. To jest Artillery Strike. Drop ordnance from above.
A, to jest używanie tych. A to kurde, może być spoko. Tylko przedtem potrzebuję jeszcze skonsumować jakiegoś ziomka. Odnośnie tego, co wam uciąłem. Więc jak widzieliście, te potwory tam wskakiwały przez sufit. No i jest tak, wskoczyło dwóch, wskoczyło trzech.
Isn't this Parker School?
W tym momencie ja zginąłem.
Good. She's here. And
Ale kiedy nie zginąłem, okazało się, że wskoczyło czterech, a potem pięciu.
have her
Ja takie wielkie oczy, o co chodzi?
The military makes her trying to find escape, you can bet
Przecież jak to możliwe, jak ja mam to wszystko pokonać? No i biegam po tym pomieszczeniu, staram się nie zginąć.
out.
I nagle dostaję polecenie, że mam niszczyć te wybuchowe cylindry, wybuchowe kanistry. No i ja tak okej, no zacząłem to niszczyć i wtedy do was wróciłem. Więc tak naprawdę do tego momentu, jeżeli kogoś to interesuje, wystarczyło tylko i wyłącznie unikać, od, odpierać bardziej ataki. Ewentualnie chyba trzeba było tam zabić chyba z dwa stwory, żeby gra powiedziała o tych wybuchowych kanistrach. Bo to znaczy, że się gracz nie domyślił, tak samo jak ja.
This is not
I nie ma, nie miał pojęcia, co robić.
They're distracted. They haven't secured Parker yet. Karen Parker.
I thought you were dead.
I should be. Right now, we need to get out of the military cordon.
You need to get us a vehicle. A military one, if possible. It's the only way we'll be able to get out of the district.
That red stuff is spreading fast, person to person, building to building, street to street. It has to be connected to Elizabeth Greene.
Jestem żywo zaciekawiony, jak wygląda konsumpcja po cichutku w tej grze, bo nie pamiętam, które klawisze.
Parker, Karen I. D O B one one seven six. Doctorate,
Checkpoint reached. Mam nadzieję, że te stworki nie będą tam za mną szły. Śledzi mnie, kurde. Ale może go zatrzymają. W końcu, w końcu to wojsko, nie? Jak widzicie, jakby merytorycznie gra jest bardzo podobna do dwójki, no bo też cały czas się poruszamy pomiędzy tymi zamkniętymi strefami wojskowymi. Znaczy trudno by było tego uniknąć.
Recon, recon, check that out.
Jestem ciekawy, jak tu się to robi. Miał być stealth consume, ale nikt nie chce mi powiedzieć w tej grze, jak to zrobić. Super. Nawet sam wymierzyłem odpowiedni moment. Ale z tego co pamiętam, jest tutaj jest tutaj tak, że nie da się transformować tak, żeby nie zwróciło to czyjejś uwagi, więc spróbujmy.
Scan, scan, check for blood, anything.
Mhm. Chill. Good. That's good. Dobra. I wklejamy do bazy. Ich porucznik właśnie został wessany, ale zmartwychwstał i jest na jak najlepszej drodze, żeby z powrotem zasiąść za stołem ich szefów.
I don't know how to operate these vehicles, but someone here does.
Yes. Teraz znowu będzie zarąbiście, bo cały czas nie wiem, jak po cichu kogoś skonsumować. A może to jest gdzieś w opcjach? O. O kurde, to skomplikowane. Ale w sumie chill. Dobra. I teraz.
Welcome to the Marine Armored Training Center.
Mamy możliwość kierowania wehikułami naziemnymi, takimi jak czołgi.
There are nineteen Marine Armored Personnel Carrier and over twenty-five thousand in the next eight months.
Chyba powinniśmy się udać po tamtą babkę.
You will learn all of them.
Ale ten materiał już chyba trwa.
When you're done here, you'll be able to park that vehicle on top of an enemy position.
No nic. Opuszczamy bazę, udajemy się na miejsce chyba poprzednie. Nie, jeszcze lepiej. Wsiadamy do A P C. Yes, that, but nobody cares.
I know exactly how to drive this thing.
Uh, sorry guys. No, czołg całkiem... Czołg, nie powiem, całkiem niezły. Hej, mama, jak tam twój czołg?
Okay, targeting system. Main gun.
No ja tam nie chcę w ten sposób. Dobra.
Got it.
Nawet bez mierzenia wyszło. Ulala. Rescue Karen Parker. Hmm. Zaraz się okaże, że to jakaś wąska uliczka i nie przejedziemy naszym czołgiem. Wiecie, co mnie wkurza w tej części prototypa? Że jak się zapisze w złym momencie, to traci się tak jakby całą... cały postęp w rozgrywce. Dobra, zaraz niszczymy H I F a. Hm. Tylko jak tam wjechać do ciężkiej cholery? Może jakoś od tyłu. Od tyłu. Chyba że myśliciele z gry pomyśleli o wszystkim. Kurde, pomyśleli. No nie wierzę normalnie. Dobra, mniejsza z tym, jakoś to sam wykminię, nie mam już siły. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Pa!